Myślisz, że Arka Przymierza to tylko złota skrzynia na tablicę prawa? Błądzisz. Była urządzeniem spotkania z Bogiem, tak potężnym, że niedotykalność groziła śmiercią. Gdy Filistyni ją ukradli, wrzody i panika ogarnęły ich miasta. Gdy Izraelici wnieśli ją na pole bitwy bez świętości, trzydzieści tysięcy ludzi zginęło. Ale gdy Dawid przyniósł ją z radością i świętobliwością, Bóg wylał błogosławieństwo na cały naród. Arka nie była symbolem, była ziemskim tronem Boga, gdzie jego chwała mieszkała wśród ludzi. Wodziła lud przez pustynię, otwierała rzeki, chroniła miasta i zniknęła przed niewolą babilońską. Do dziś nikt nie wie, gdzie jest. Lecz najbardziej intrygujące, list do Hebrajczyków mówi, że na niebie jest prawdziwa Arka, a Chrystus jest jej najwyższym kapłanem. Czyli Arka nie była celem, była znakiem tego, co miało przyjść w Jezusie. Napisz w komentarzu tron, jeśli widzisz Arkę jako rzeczywistą obecność Boga, albo symbol, jeśli myślisz, że to tylko przedmiot rytualny. Jeśli chcesz odkrywać więcej tajemnic skrytych w świętych przedmiotach Biblii, subskrybuj teraz. Jutro ujawnię, dlaczego Judasz zdradził Jezusa. I prawda cię osłupi.